Co by się nie działo, zawsze do przodu. Ty masz niezłe działo, ja strzelam z samolotu. Ty masz tylko ciało, nie kumasz moich lotów. Co się kurwa stało, wylazł demon z moich topów, on wszedł w no i mami. Każe zabić to mnie, no bo da mi prawdziwy dynamit. Gotowy jestem ranić, jesteś z nami albo przeciw. Będzie trzeba nieco ryja ci oszpecić. Lufa za lufą, gruda za grudą, wuda za wudą, jest grubo, nie chudo. Próba za próbą, niech chmury runą. Wytropię polityków i porwę jak UFO. Te kurwy są dżumą, zarażają kurestwem. Prawie każdy jest suką, się nie przejmę. Morderstwem walę wasze represje, chuj w pysk za recesję. Jak się wkurwię, to sam przejmę sukcesję. Najpierw obetnę im pensję, by w piers zdychali z głodu. Jak zdechną, to do rowu. Nie mam sumienia na ogół i tak gorsi są od nas w opór. Wciskają ludziom opium w postaci TV i prasy. W chuj kurewskie czasy, dla nich władza jest jak szachy. Chyba wiesz, kto jest pionkiem, ja nim nie będę. Jestem dobrym ziomem, dobrym ziomem. Co by się nie działo, zawsze do przodu. Ty masz niezłe działo, ja strzelam z samolotu. Ty masz tylko ciało, nie kumasz moich lotów. Co się kurwa stało, wylazł demon z moich topów. Co by się nie działo, zawsze do przodu. Ty masz niezłe działo, ja strzelam z samolotu. Ty masz tylko ciało, nie kumasz moich lotów. Co się kurwa stało? No co się stało? Co się stało? Rap to ponad wszystko, prawda? Zawsze atak, nigdy garda, nikt tu kurwa nie jest Gandalf. My to pojebana banda, jak popiję, jestem wandal. Mocno biję, przyznasz, jak wyłapiesz nadzban. Dupy rumienią się jak grzanka, jak piję wódę, no to w szklankach. Kocham rap, no i palić. Kocham chlać, szczury walić. To mój szlak, ja nie laik, pierdolę, czy coś zyskam, my zawsze na pozycjach, palisz baks, to jebana propozycja i jest nice, zróbmy w jaraniu igrzyska i mam czas, w portfelu prawie czysta, siedzę w fotelu, a w szklanie woda czysta, nie zawsze jest przyjemnie i się nieraz nieco wnerwię. Co by się nie działo, zawsze do przodu. Ty masz niezłe działo, ja strzelam z samolotu. Ty masz tylko ciało, nie kumasz moich lotów. Co się kurwa stało, wylazł demon z moich topów. Co by się nie działo, zawsze do przodu. Ty masz niezłe działo, ja strzelam z samolotu. Ty masz tylko ciało, nie kumasz moich lotów. Co się kurwa stało? Ha, ha, ha. Co się kurwa stało? Męczy ludzi bieda, nie jeden chleba nie ma. To strefa rapu, strefa, gdzie się pali baku, zapal, potem rapuj, każdy wers to nabój, kocham rap na zabój, to bombi w całym kraju znowu. Jestem na haju, wczoraj, dzisiaj i nazajutrz. Tu się żyje rapem i se raczej daję radę, piszę coś, to jest sztos, każdy łak ma kapę i nie żadne ale, ale. Do piachu idzie kabel, zasady to Biblia, dziupla to gildia, palę baks cały czas, kurwa ile mam. Robię rap, kurwa mać, to mam w